Oto 7 miejsc w Europie, które każdy powinien zobaczyć przed śmiercią. A ty w ilu z nich już byłeś? Pochwal się zdjęciem. Na siódmym miejscu Santorini, Grecja. Białe domki z niebieskimi kopułami, zawieszone nad Morzem Egejskim. Zachody słońca, które wyglądają jak sen. Kolejna pozycja to fiordy Norwegii. Gigantyczne klify, krystaliczna woda i cisza, która ma w sobie coś świętego. Tutaj natura pokazuje swoją potęgę. Następne miejsce to Wenecja, Włochy. Miasto, które unosi się na wodzie. Mosty, kanały i ten niezwykły romantyzm, którego nie da się znaleźć nigdzie indziej. A teraz czas na Paryż, Francja. Miasto świateł i miłości. Wieża Eiffla, kawiarnie, ulice pełne życia. Paryż po prostu trzeba poczuć. No i mamy trzecie miejsce. Rzym. Wieczne miasto, w którym historia żyje na każdym kroku. Koloseum, Fontanna di Trevi, Watykan. Tu czas się zatrzymał. Drugie miejsce Mont Saint-Michel, Francja. Wyspa forteca otoczona przypływami i mgłą. Kiedy woda się cofa, odsłania drogę do miejsca, które wygląda jak z innej epoki. A wygrywa Islandia, kraina ognia i lodu. Wulkany, wodospady i gejzery. Ale to nocą dzieje się magia. Nad głową tańczy zorza polarna. Zielono-fioletowy taniec światła, który zapiera dech w piersiach. No to gdzie byliście? Warto było? A może coś was rozczarowało?